Elo, elo. W dzisiejszym odcinku co każdą rundę w Bedwars będę zmieniać swoją mysz na lepszą. No więc zaczynamy pierwszą rundę. A moją pierwszą myszą jest jakaś najtańsza biurowa. Jak widzę, jestem sam. Ogólnie na tej myszy jest strasznie słaby sensor, więc no tak średnio ona jest do grania. Bardziej biurowa ona jest, ale trudno się mówi. No nie, ziomuś, ziomuś, ziomuś. W sumie mogę sobie spróbować podjechać tutaj zielonych, bo mają takiego beda słabego, niewojanowego.
No! God, please, no!
Uuu. Nie wiem jakim cudem, ale to przeżyłem. I nie mam za bardzo teraz co zrobić, bo na górze jest żółty. Chodź tu, chodź tu! Ale speedbridge na tej myszce wychodzi dość średnio. Ui. Trochę słabo, bo ludzie tu mają po żelazne sety, a ja mam tylko jakiś jeden miecz. Dobra, nara, nara, nara panowie. O nie, chyba idą zniszczyć mi łóżeczko. O nie. Dobra, daję. Jeszcze drugi tu jest. Więc kolejną myszką, którą będę używać, to jest też jakaś biurowa. Ale jest ona już całkiem spoko. I teraz chociaż nie gram sam ze sobą. Można spokojnie speedbridge'ować. No nie, no serio TNT. No i już po bedzie. Już chyba mamy po łóżeczku. Albo nie. Co ja zrobiłem? O, oho. Elo. Ziomuś, co to za TNT? Nie, dobra, ja stąd uciekam. Nie opyla się tu walczyć. No nie, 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 nie. No i O nie, po bedzie, po bedzie. O dobra, chodź tu, chodź tu. No nie no, typ jakieś taktyki. Dobra, spadł. Dobra, to był ten, co miał moje emeraldy, dobra. Teraz to ja mogę tak się bić w takiej zbroi. Widzę, o nie, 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 dobra. Uff. Oho, oho. O nie. O nie. No nie, super. No nie, nie, jeszcze jakiś bocik idzie tu. No jeszcze... Czemu ten fireball przeleciał? O nie, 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 to jest jakiś... Uff. A nie mam refili jeszcze. Chodź tu. Koleś, koleś. Dobra, kolejną myszką, na której będę grał, to jest już mysz taka gamingowa, no. Można powiedzieć, że gamingowa, bo świeci i nie da się na niej zrobić drag clicka, ale sensor będzie dobry. Dobra, chodź tu. Nieważne. Chodź tu. No nie. No nie. Nienawidzę ludzi, co knokają tak. Już. Nie. Dobra, zamykam. O nie, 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 nie. No znowu ten knoka mnie. O, jest. Chodź tu. Dobra, porobiony. Dobra, jak ten sobie idzie na mnie, no to bait trade? Nie. Dobra, to będzie idealny moment. Tylko ta pułapka. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie mogłem go nawet trafić przez te spowolnienie. No i nie, nie, ziomuś, ziomuś, no wyluzuj, co to ma być? Dobra, to będzie git nawet. Jak ten... No może już, ale słabo. No słabo, słabo, bo tam dwóch ziomeczków jest. O, dobra, jest idealnie. No nie, nie! Ten jeden blok wełny. O nie. Trzeba było się lepiej przebudować. O nie, Stevie. O. Ej, ziomek wyszedł z gry. Wygrana. GG.